No i dotarliśmy do ostatniej części serii naszych filmów o najwyższej jakości mleka. Ale jeszcze jedno pytanie nie zostało tutaj poruszone. No i muszę je Tobie, Piotr, zadać. Z czego wynikają straty związane z mastitis w stadach?
Krowy z mastitis produkują zdecydowanie mniej mleka. To jest pierwsza strata. Następna strata to są koszty leczenia krów, zarówno przypadków klinicznych, jak i podklinicznych. Następna, bardzo ważna, to są koszty brakowania i remontu stada.
Okej. No i widzicie teraz na ekranach tabelę, gdzie jest porównanie dwóch stad. Jedne z odpowiednią ilością komórek somatycznych w mleku, drugie z podwyższoną. I zobaczcie, jakie są straty. Sięgają nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych właśnie na takim stadzie, jakie widzimy. Podsumowując, aby ograniczyć ryzyko strat w Waszych gospodarstwach, pamiętajmy o trzech kluczowych elementach. Po pierwsze, odpowiednio działająca instalacja udojowa.
Drugie, higiena i rutyna doju.
Trzecia rzecz, profilaktyka występowania mastitis i żywienie. Jeżeli macie pytania bądź potrzebujecie pomocy, aby uzyskać mleko jak najwyższej jakości, zapraszamy do kontaktu. Śledźcie nas na Facebooku, subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, oglądajcie, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć. Jeszcze raz.
Brawo, dziękuję, mamy. Moim zdaniem mamy.
Jeszcze raz. Tak?
Moim zdaniem mamy.
Kurwa, w końcu.